Witam. Zapraszam na pogadankę o kobietach. No i oczywiście o owczarstwie, bo no, w tej chwili no, gdzie się nie spojrzymy, gdzie się nie ruszymy, mamy do czynienia z owczarstwem. No, widzimy tutaj znaną osobistość na ekranie. I pan Korwin będzie nam tłumaczył, no, że bez kobiet to byśmy się do dzisiaj załatwiali do dziury w ziemi.
Kobiety po prostu nie zawierają bliższych znajomości z facetami, którzy załatwiają się do dziury w ziemi. Pomału, pomału, tak jeden z drugim musi się podrapać w głowę, że żeby mieć żonę, czy choćby kochankę, no to niestety musi sobie sprawić jakąś wygódkę przynajmniej, a jak nie, to nawet łazienkę, a potem jak już przyjdzie ta dziewczyna, to po roku powie, że ona sobie życzy kafelki, bo jak nie, to sobie idzie, prawda? No i kobiety są dźwignią cywilizacji. Kobiety właśnie powodują, że mężczyźni oprócz tego, że zdobywają świat, księżyc, robią wojny, etc., to jeszcze kobiety powodują, że świat jest miły i sympatyczny. To jest bardzo ważna rola kobiet.
No myślę, że starczy. No, z kanału Janusz Korwin-Mikke. Tytuł filmu: czy można kogoś zmusić do kafelków w łazience? No, trochę prawdy w tym jest, co tutaj Janusz opowiada. No natomiast no ja bym nie powiedział, że te kobiety to tak wspaniale tutaj działają i rozwijają nam cywilizację. No, to działa tak no, w dwie strony. No, kobiety no, przesadzają z tym kultem piękna, to po pierwsze, kultem wyglądu. No, dla mnie to jest chore po prostu. No to co, <laughs> no, to dla kobiet no, praktycznie nic się nie liczy, tylko wygląd. Wszystko inne to jest tam na którymś tam planie. No i moda. No, a moda to jest największa zaraza. No nie wiem, czy największa, no jedna z największych zaraz w naszym świecie. Ja polecałem taki kanał Moconomy coś tam. Jak się wpisze w YouTubie Moconomy, to powinien wyjść. No i tam jest kilka filmów takich na temat mody. Więc to też można sobie te filmy obejrzeć. No ja też wielokrotnie mówiłem o tych modach. No te mody to jest po prostu tragedia.
No i teraz no, efekt tych kobiet jest taki, no, z jednej strony świat jest ładniejszy, piękniejszy, no ale z drugiej strony ci faceci zamiast zajmować się rzeczami pożytecznymi, zaczynają się zajmować no, tam jakimiś tam modami i wyglądem też. Więc to ja bym wolał mieć no, lepszą cywilizację, lepsze technologie niż tam, że coś jest tam ładniejsze. No mi wystarczy, że same kobiety są ładne, a już reszta to już no fajnie, jak coś jest ładniejsze, no ale no bez przesady, no nie musi wszystko tam zaraz być piękne. A jak mam do wyboru, czy ma być coś <laughs> ładne, a funkcjonalne, no to wolę mieć funkcjonalne. No niestety no teraz świat dąży do tego, że nie musi być funkcjonalne, tylko byleby było ładne. No i nie musi być mądre, będzie głupie, no byleby było tam ładne albo modne, o, modne. Najważniejsze, żeby było modne. No facetów mamy w tej chwili spedalonych. Czyli no coraz bardziej się upodabniają do kobiet, no to jest problem. No o to chodzi tym korporacjom, bo korporacje na tych modach zarabiają. No i teraz faceci też, no kiedyś faceci zwracali właśnie uwagę na funkcjonalność, no teraz tak samo jak baby zwracają uwagę na modę i na wygląd. No i to jest niestety tragedia. No wszystkim się żyje przez to gorzej. Bo zamiast mieć dobre rzeczy, to mamy złe rzeczy. Też tam jeden kanał polecałem, jak on się tam nazywał. Kurde, już zapomniałem. No taki o nauce. No w jednym z moich niedawnych filmów podawałem kanały warte polecenia, które można tam oglądać filmy. Vicitasium, czy jakoś tak tam się to nazywa. I tam było, no taki film pod tytułem, no mogę coś tam przekręcić, no ale tytuł był mniej więcej taki: dlaczego nie możemy mieć teraz dobrych rzeczy? No to jest między innymi ten powód, że no faceci zostali spedaleni. I rządzi moda, a nie funkcjonalność. I to chyba też już mówiłem, no faceci są w tej chwili głupsi niż kobiety, bo kobiety to one nie ukrywają, że dla nich tam liczy się wygląd, tam funkcjonalność, czy coś jest dobre, czy niedobre, no to jest sprawa drugorzędna. Natomiast faceci są ogłupieni i oni bardzo często wierzą, że te nowoczesne, te modne rzeczy, no one są lepsze. No mimo, że tam <laughs> jest to szajs, delikatnie mówiąc.
No i to chyba jedyne, co jeszcze tak trochę różni facetów od kobiet, no mówię tam facetów, mówię w cudzysłowie, bo to owieczki, nie faceci. No to jest to, że kobiety to w zasadzie można dowolnie programować i wszystko można w nich zaprogramować. No można zaprogramować, co jest ładne, co jest brzydkie i tak dalej, i tak dalej. No, raz są spodnie wąskie ładne, raz są spodnie szerokie ładne, raz są tam podarte, raz są pogniecione ładne, no i tak dalej, i tak dalej. No tak samo jest <laughs> łącznie z gustem co do facetów. Jak tam, no to te programowanie się odbywa głównie no, tam za pomocą mediów, za pomocą filmów. No jak w jakimś tam znanym filmie będzie aktor tam łysy i gruby, no to kobietom zaczną się podobać faceci łysi i grubi. No jak jakiś tam inny tam z garbaty, no to garbaci będą się podobać i tak dalej, i tak dalej. No dowolną praktycznie rzecz można kobietom wprogramować. Łącznie z gustami tam wizualnymi, z gustami muzycznymi, wszystko praktycznie. No, faceci jednak są trochę mniej. No też dużo rzeczy im można wprogramować. No ale no tak, <laughs> jeśli chodzi o na przykład pojęcie piękna w stosunku do kobiet, no to tak raczej w większości facetom podobają się no, tam jakieś tam w miarę szczupłe blondynki z dużym biustem. I tam no, grube, jakoś tak trudno. Wydaje mi się, że to trudno jest zaprogramować, żeby facetom się nagle jakieś tam grube baby podobały, zaczęły podobać. A kobietom można <laughs> praktycznie dowolną rzecz wprogramować. Więc to jest jedyna chyba taka rzecz, która jeszcze trochę tam różni tych tam te owieczki męskie od damskich. Także no według Korwina kobiety są motorem cywilizacji, no a według mnie no to są motorem spedalenia. Chociaż no wiadomo, że one są tylko narzędziem, a no, głównymi programistami są ci światowi sataniści, którzy tam rządzą światem. Skoro jesteśmy przy Korwinie, to jeszcze dzisiaj jeszcze słuchałem jego mądrości. No wciska kity, że no jakaś tam Ukraina nam zagraża. Ukraina jest naszym wrogiem, że oni są teraz zaprawieni tam w boju, ci Ukraińcy, więc te łatwo nas tam mogą spacyfikować. Znaczy no, zaprawieni w boju oni są w ten sposób, że ja tam nie wiem, ilu tam tych żołnierzy jeszcze zostało na tej Ukrainie.
No ale no tak raczej niewielu, bo już po prostu łapanki na ulicach są takie, już tam kogo się da, już nie, teraz niedługo będą, już chyba kobiety też zaczynają łapać do tego woja tam, żeby ich tam wysłać do tych rowów na śmierć. No i to zaprawienie w woju, no to polega na tym, że siedzą w tym rowie i czekają na śmierć. Także tak są zaprawieni w woju. No i poza tym, no nie ma czego, nie ma żadnej Ukrainy, no to jest tylko nazwa, no to Polska jest krajem z dykty, no Ukraina to już no nie wiem z czego jest. Przecież wiadomo, że to nie Ukraina ma coś do gadania, tylko no to znowu ci światowi sataniści rządzą, a nie tam, że jest coś takiego jak Ukraina i Ukraina tam nam zagraża, że Ukraina o czymś decyduje. No nie decyduje i nigdy nie decydowała, no to ten cały Wołyń to też był, nie, że tam Ukraińcy sami to zaplanowali, tylko no jakieś tam światowi sataniści ich tam pchnęli do tego, ich zaprogramowali ich i teraz też są programowani do nienawiści, no przynajmniej niektórzy do Polaków. Znaczy, no może nie wiem, czy tam do nienawiści do Polaków, no są programowani na ten faszyzm. No dlatego no Putin tu tak usprawiedliwia to swoje wejście na Ukrainę, no że walczy z faszyzmem, no i tam faktycznie faszyzm jest. No ktoś to, no tak sami z siebie oni tego nie wymyślają, no ktoś im to wprogramował. No wracając do kobiet i nie za bardzo odbiegając od Korwina, no to możemy przejść do Brauna, który też się lansuje ostatnio na kobietach. Wprowadził do Sejmu, sprowadził jakieś panienki, znaczy nie wiem, no, czy tam panienki, czy nie panienki, no, które się żalą, że no, wyjechały z kraju, gdzieś tam za granicę, do Wielkiej Brytanii na przykład, i tam im, gdzie te służby tam zagraniczne, te urzędasy pozabierały im dzieci. No i się tutaj żalą, no jak tu polskim obywatelom można dzieci porywać? Obce państwa zabierają nam dzieci. No, tylko no ja się w takich wypadkach, no jest tutaj kilka kwestii, no, <laughs> no szkoda tych dzieci oczywiście, no bo dzieci nie są niczemu winne, no ale no jeśli chodzi o dorosłych, no to ja się zawsze pytam, a na kogo wy głosowaliście przez to w tym swoim życiu? No bo jak głosowaliście na satanistów, <laughs> a prawdopodobnie tak było, no to się potem nie dziwcie, że ci sataniści no, wam coś zrobili. No to tak nic się z niczego nie bierze samo. No jedna z tych kobiet no wyprowadziła się do Wielkiej Brytanii. Córce dała na imię, jak ona tam mi dała na imię, Diana? To jest Diana, to jest polskie imię? No to chyba nie bardzo po polskie, to polskie imiona to są Danuta na przykład. A Diana to tak nie za bardzo polskie chyba. No wyjeżdża do Wielkiej Brytanii, daje na imię Diana, no pewnie na cześć tej królowej. No czyli czci tych satanistów, a potem przychodzi i płacze, że ona jest Polką. A ci źli Anglicy tam dziecko jej ukradli. No to jak się tam pchasz, to potem nie płacz, że według ich zasad grasz potem. No jak się głosuje, to tak się ma. No to już tłumaczyłem to wielokrotnie. No ostatnio jakiś film na YouTubie tam tu widziałem, znaczy no nie film, tylko tytuł, że też od Brauna, że Niemcy porywają nam dzieci. To już tam nie wiem, co tam w tym filmie było. No na tym te kobiety w Sejmie to raczej się żaliły na Wielką Brytanię. On teraz na Niemcy skarży. No tak się ciągle czepia tych Niemców, ten Braun. No nazwisko, kurde, no to tak to jest, nie? No nazwisko rozumiem, że też ma polskie. No jakoś, kurde, no nie, że Anglia nam porywa, no bo na tym te kobiety gadały o Wielkiej Brytanii, no to tu nagle Niemcy porywają nam dzieci. No coś tam programuje nas przeciwko tym Niemcom. Za chwilę się okaże, że w Niemczech <laughs> w Anglii porywają dzieci, ale to nie wina Anglików, tylko wina Niemców. No tak samo jak tam sobie sami rurociąg wysadzili, nie? No to na koniec jeszcze taki przykład z życia. No nie wiem, czy to tam z wodą, z modą ma <laughs> coś wspólnego, no pewnie ma, no na pewno z programowaniem ma coś wspólnego. No ja tak moją mamę niedawno przyuważyłem w kuchni. Patrzę, ona tam na ladzie, na blacie tam wszystko przestawia. No i pytam się, no czemu tutaj to wszystko przestawiasz? No bo ona chce sobie wody nalać. No i jest już tak jest zaprogramowana, że tą wodę nalewa no, w tym samym miejscu na blacie, tam gdzieś tam w jakimś tam kącie <laughs> tego blata. No i tam jakieś różne rzeczy tam stały akurat w tym momencie, to ona to wszystko musi przesunąć, żeby sobie szklankę wody nalać z butelki. Zamiast nalać to w innym miejscu, <laughs> położyć gdzieś tam w innym miejscu tą szklankę w innym miejscu tego blata, to nie, ona wszystko przesuwa, wszystko przestawia, bo ona jest tak zaprogramowana, że W tym miejscu. I ona tak wszystko robi. No, moja mama to jest taka typowa owieczka. Wszystko robi według programu. Po prostu mózg nie używa, nie wiem, no może tam od czasu do czasu jakieś tam myślenie się tam jest przeprowadzane, no ale generalnie przez 90% jej życia to ona działa według programu. No i oczywiście wszystko jest podporządkowane, żeby dobrze wyglądało. Żeby się tam dobrze prezentowało. No, u mnie na przykład jest dokładnie odwrotnie. U mnie praktycznie każda nawet najdrobniejsza czynność jest przemyślana. No rzadko, nie wiem czy tam rzadko, czy nie rzadko, no na pewno dużo rzadziej robię coś, wykonuję coś automatycznie. No tak całkiem się nie da nic, nie robić nic automatycznie, no ale no ja mam praktycznie no najdrobniejszą czynność, tam jak wkładać tam naczynia do zmywarki na przykład. Wszystko jest u mnie przemyślane. Nie robię nie z automatu, tylko wszystko jest. No i to, co ja robię, jest zawsze odwrotnie niż to, co robi moja mama. Ona z automatu jak wkłada tak, a <laughs> ja przemyślany wkładam odwrotnie te naczynia niż ona. Nie wiem, czemu to tak wychodzi, ale tak to wychodzi. Dobra. Na razie chyba wystarczy ględzenia.